Po rozpoczęciu wojny przeciwko Związkowi Sowieckiemu Niemcy przystąpiły do decydującej fazy urządzania nowej Europy, podbitej przez siebie po własnej myśli. W tych oto realiach należy widzieć dyskurs kierowany do Polaków oraz na temat Polski i Polaków do własnego społeczeństwa. Rzecz jasna nie zmienił się ten priorytet, o którym była już mowa, a mianowicie o Polsce i Polakach jak najmniej, aby nie stwarzać jakiegokolwiek wrażenia, zwłaszcza w opinii własnego społeczeństwa, o nierozwiązanym czy też czekającym na załatwienie problemie polskim. Przede wszystkim w tych latach, latach okupacji, latach bezwzględnej eksterminacji i zbrodniczej okupacji, zbrodniczego wykonywania okupacji, kształtował się w całej swojej wyrazistości ów wspomniany przeze mnie, stworzony przez profesora Szarotę stereotyp sterowany Polski i Polaka. I ten stereotyp ożywiał w ogóle motywację niemieckiej propagandy i w ogóle wyobrażenia o Polsce i Polakach w niemieckiej propagandzie, w niemieckich mass mediach. Przede wszystkim występował tutaj czynnik antyslawizmu. Polacy są Słowianami, stoją więc niżej pod względem cywilizacyjnym, ale to stwierdzenie nie wyczerpuje istoty rzeczy, albowiem o niższości cywilizacyjnej mieliśmy przecież wypowiedzi prasowe, książki i inne opracowania jeszcze w czasach weimarskich. Teraz wprowadza się czynnik niższości rasowej. Słowianin jest niższy pod względem rasowym, stanowi on mianowicie niższy typ człowieka wskutek przyrodzonych uwarunkowań i okoliczności, po prostu reprezentuje rasę mniej wartościową.
Ta rasa mniej wartościowa nie może się wznieść ponad swoje możliwości, nie potrafi stworzyć choćby innej gospodarki niż polnische Wirtschaft. Nie może stać na równi cywilizacyjnie z narodem panów, a narodem panów są oczywiście Niemcy, jest rasa germańska. Wtedy Niemcy mieli już rozwiązane ręce, nie musieli kokietować Związku Sowieckiego jako alianta, alianta rzecz jasna taktycznego, ale potrzebnego, jak to było w latach 1939-1941. A więc motyw antyslawizmu jest bardzo ważny. Ten motyw antyslawizmu, o którym zresztą pierwszy książkę napisał nieżyjący już dzisiaj profesor Jerzy Borejsza, stanowił jedną z kluczowych narracji niemieckiej propagandy na temat Polski. Powtórzmy jeszcze raz, ta propaganda kierowana jest przede wszystkim do własnego społeczeństwa. Oprócz tego należy wspomnieć o czynniku tak ważnym jak propaganda do Polski, do Polaków. Była ona prowadzona w myśl przede wszystkim przekonania o niemożliwości odzyskania przez naród polski samostanowienia. To nie jest tak, że przypadkowo Polacy przegrali kampanię wojenną 18-dniową, prawda, we wrześniu, ale inny epizod się pewnego dnia pojawi, inne okoliczności zwrócą temu narodowi pokonanemu wolność. Zwycięstwo jest wyrokiem historii, a wyrok historii to jest takie orzeczenie, w stosunku do którego nie ma apelacji. Niemcy są rasą panów, naród niemiecki stoi cywilizacyjnie wyżej, jego prawem jest urządzanie Europy Wschodniej po swojej myśli. Inny motyw przesłania do Polaków to jest opowieść o odbudowie, odbudowie gospodarczej, rzekomo cywilizacyjnej również terytoriów ustanowionych przez Hitlera jako generalne gubernatorstwo. Jak wiadomo, istnieje na tym obszarze polskojęzyczna prasa. Ta polskojęzyczna prasa jest nazywana przez Polaków gadzinową. Służy ona do indoktrynacji Polski, Polaków. Ma ona swoje zadania spełnić, wprowadzając właściwie jeden tylko istotny motyw, to znaczy motyw niemieckiej wyższości, niemieckiego panowania i polskiej podległości, którą należy temu Polakowi, tej ludności za wszelką cenę wpoić. Towarzyszyły tej opowieści, tej narracji jeszcze, myślę, ważne dwa motywy. Jest to motyw antysowietyzmu, który jest wznowiony przez niemiecką propagandę. Jego nie było od 1939 roku, a więc on jest przywrócony. Im bardziej Niemcy zaczynają ponosić na wschodzie porażki, a w końcu i klęskę pod Stalingradem, potem Kurskiem, coraz bardziej on dochodzi do głosu. Mowa jest o zagrożeniu sowieckim, które oznacza ruinę cywilizacji europejskiej, a więc Niemcy wracają w stare kolejny propagandowych twierdzeń, o których Europa i świat słyszała wiele po dojściu do władzy dyktatury, po ustanowieniu dyktatury hitlerowskiej 30 stycznia 1933 roku. A drugi towarzyszący element tej narracji skierowanej do Polski i Polaków to jest opowieść o niemieckich planach zjednoczenia Europy. Zabrzmi to bardzo aktualnie w stosunku do dzisiejszych czasów, ale tak naprawdę propaganda niemiecka się wysławiała. Mówiono, że Hitlerowi i jego ludziom, przede wszystkim Wielkim Niemcom, przyświeca idea zjednoczenia narodów Europy, oczywiście bez Rosji Sowieckiej, dla której miejsca w Europie nie ma. I kiedy to urządzenie się zbliża, rzekomo rzecz jasna, bo ono się oddalało, ale kiedy to urządzenie zbliża się do swojego finału, także i inne narody, narody niegermańskie, takie jak polski, powinny się starać, przynajmniej ubiegać o niemieckie względy, o dopomożenie Niemcom w urządzeniu tego celu. Ten motyw europejskości, rzecz jasna, na Polaków prawie w ogóle nie mógł działać, ale w innych krajach okupowanych, takich jak Francja, kraje inne, także w propagandzie włoskiego faszyzmu, które, o czym trudno nie wspomnieć, miał swoje pozytywne, w cudzysłowie, reperkusje, to znaczy miał swoich odbiorców. Propaganda niemiecka, rzecz jasna, była silnie podporządkowana koncepcji no, rozprawy z Żydami. Żyd to jest cały czas w tych warunkach wyeksponowany wróg cywilizacji zachodniej. Stąd rozmaite pomysły propagandowe mające jedynie formę planów, na przykład Kongresu Antyżydowskiego w 1944 roku na początku na terytorium Generalnego Gubernatorstwa. No, trudno o tym też nie wspomnieć. W pewnym momencie należy oczywiście do tego opowiadania wprowadzić czynnik bardzo istotny, jakim jest koncepcja rasowego uporządkowania podbitej Europy, w tym ziem polskich. Tu na szczególne uwydatnienie zasługują przemówienia poznańskie Himmlera z października 1943 roku, a więc raczej późne i wygłoszone właściwie w ostatniej fazie jeszcze przed totalnymi klęskami Niemiec. A mianowicie one były tajne, one nie zyskały rangi jawności, ale w myśl tych przemówień kształtowała się niemiecka propaganda, a mianowicie chodziło w tych przemówieniach o podkreślenie, iż niemieckie wartości kultury trzeba wydobywać z tych terenów, które są podbite. Należy starannie prowadzić selekcję rasową, należy identyfikować wpływy niemieckiej rasy na tych terenach. No w każdym razie podbitych. Są to założenia tej polityki rasowej, którą Niemcy planowali realizować. Należy tu podkreślić, że w czasie, o którym mowa, Niemcy Hitlera, Niemcy wojujące sięgają szeroko do swojej nauki. Rasizm, wszystko i wszystkie te kierunki ideologiczne hitleryzmu znajdują swoich rzeczników i wyznawców, którzy występowali w roli ekspertów.
Całe to Ostforschung, jakim właśnie są niemieckie tak zwane badania wschodnie, zostały zaprzęgnięte do rydwanu ideologii, służyły głęboko zakorzenionym w ideologii narodowego socjalizmu planom eksterminacji, w tym ludności też polskiej, ale przede wszystkim rasy słowiańskiej. Wszystkiemu temu służyć miał wielki plan wschodni, Generalplan Ost, Generalny Plan Wschodni, jako wielka operacja przesiedleńcza, operacja kolonizacyjna na wschodzie, z tym, że jego założenia pozostały tylko założeniami. Realizację tego planu można było osiągnąć jedynie po pokonaniu Związku Sowieckiego, co, jak wiemy, stało się niemożliwe. Propaganda niemiecka wobec Polski podkreślała oczywiście wartość jedynie kultury niemieckiej. Kultura polska miała być wyeliminowana. Tendencje do tego, aby złagodzić taki twardy kurs, ożywiły się dopiero w 1944 roku. Były związane niewątpliwie z osobą Hansa Franka jako generalnego gubernatora. Hans Frank jako człowiek narodowego socjalizmu eksponował zawsze swoje oddanie wodzowi i był przekonany o tym, że dla Polski i Polaków miejsca w Europie nie ma, ale te poglądy poświadczone w jego dziennikach uległy pewnemu załagodzeniu właśnie pod wpływem wieści o klęskach na wschodzie. Próbował on doprowadzić do pewnych złagodzeń reżimu i kursu wobec Polaków, umożliwienia jakiegoś życia kulturalnego w sposób jawny Polakom, poszerzenia pewnych, można by powiedzieć, możliwości, powiedzmy, w życiu społecznym. Te bardzo nieśmiałe pomysły zostały jednak zablokowane w Berlinie. Hitler nie widział możliwości ich realizacji. Wyraźnie przeciwko takim tendencjom działał przede wszystkim Himmler. Pamiętajmy, że Himmler miał kompetencje komisarza Rzeszy do spraw umacniania Niemczyzny na wschodzie, a więc był osobą zbyt ważną, aby mogło cokolwiek dziać się bez jego wiedzy. Próby więc stworzenia pewnego odprężenia w kursie wobec Polaków zawiodły i właściwie nie dały o sobie znać do końca.
Oczywiście, jak już wspomniałem, Niemcy nie interesowali się na przykład rządem polskim na uchodźstwie. Traktowano go per non est, ale kiedy zginął generał Sikorski, połączono tę sprawę z wcześniej odkrytą zbrodnią katyńską. Odkrycie zbrodni katyńskiej dało propagandzie niemieckiej niezwykłe możliwości, a przynajmniej tak się wydawało Goebbelsowi, czyli szefowi całego systemu tej propagandy. No ma się rozumieć, chodziło o wbicie klina między mocarstwa anglosaskie, zresztą prowadzące bardzo niekorzystną dla nas, Polaków, politykę w stosunkach z Sowietami, a właśnie Związek Sowiecki. To miało być rozerwanie tej wielkiej koalicji, aby pokazać światu skuteczność niemieckiej polityki i propagandy. Zbrodnia katyńska jako epizod nadawała się do tej operacji, więc propaganda niemiecka wykorzystała to. Rzecz jasna, sukcesu nie odniesiono. Kiedy generał Sikorski zginął, jak już wspominałem, w katastrofie gibraltarskiej, być może przy udziale takim czy innym, niewyjaśnionym do dzisiaj sowieckich służb tajnych, padło stwierdzenie w Berlinie: Sikorski, ostatnia ofiara Katynia. To jest chyba jedyny, można by powiedzieć, pozytywny przekaz niemieckiej propagandy w stosunku do Polski i Polaków. To znaczy to jest taki moment, kiedy padają słowa, które wyraźnie eksponują zbrodniczość systemu sowieckiego, eksponują Katyń jako pars pro toto miejsce eksterminacji narodu polskiego. Goebbels stworzył nawet pojęcie katynizacji, katynizmu, używał takich określeń do swojej narracji propagandowej. Rozumiał je po prostu jako fizyczną eksterminację polskich elit, tak aby ten naród pozbawić możliwości zachowania tożsamości. Ostatnia faza, ostatnie miesiące niemieckiej okupacji to jest już czas, kiedy nie ma po stronie niemieckiej nowych inicjatyw propagandowych. Towarzyszyło wtedy niemieckim czynnikom politycznym w Berlinie przekonanie o potrzebie zachowania spokoju na okupowanych terenach. Powstanie warszawskie, jak wiemy, krwawo stłumione, pokazało możliwości w tej bezlitosnej walce z no jakby to powiedzieć, zrywami, czy zrywem w tym przypadku ludności cywilnej, bo to jest przede wszystkim wielki zryw ludności cywilnej. W tym duchu więc nie ma nowych inicjatyw propagandowych. Do końca utrzymuje się stereotyp Polski i Polaka, który by można w ten sposób opisać, że jest to stereotyp, który znamionują takie oto treści, a więc przede wszystkim niższość rasowa, niższość cywilizacyjna, będąca konsekwencją tej pierwszej, polnische Wirtschaft, konieczność też wyeksponowania, dochodzi tu do głosu w tych narracjach takiego oto czynnika jak polskie bandy, polscy bandyci. Ruch oporu to są bandyci, polscy bandyci. To jest opowieść niemiecka na temat polskiego państwa podziemnego, polskiego ruchu oporu i to jest oficjalny przekaz. W pewnym momencie Hans Frank nawet mówi w swojej swobodnej wypowiedzi na posiedzeniu tak zwanego rządu Generalnego Gubernatorstwa, że polskie bandy są z istoty rzeczy bandami wschodnimi, podkreślają przynależność Polaków do wschodu. Na wschodzie są bandy, tak to już musi być, mówi Frank. A więc identyfikacja owych band z czynnikiem wschodniości Polaków, wschodniości jako zaprzeczenia Zachodowi, wartościom cywilizacji Zachodu, którą to cywilizację na wschód oczywiście niosą Niemcy. Wreszcie należy podkreślić, iż w tym obrazie Polski i Polaka, w tym obrazie Polski i Polaka jest głównie miejsce na to, aby cały czas, aby zawsze mówić o tym, że cokolwiek w polskiej historii, w polskich dziejach, w polskim dorobku cywilizacyjnym, choć takiego określenia nie używano, ale musimy się nim posłużyć, jest dobrego, zawdzięcza to Polska, zawdzięczają to Polacy wpływom obcym, to znaczy niemieckim. Jeśli coś jest dobrego, coś ważnego, coś wartościowego, coś, co się liczy, to to jest efekt oddziaływania czynnika niemieckości. Samorodnych wartości Polacy jako naród reprezentujący rasę stojącą w hierarchii niżej od rasy germańskiej wytworzyć nie potrafią i nie potrafili i potrafić nie będą.
Trzeba by może jeszcze wspomnieć, że ów towarzyszący, zwłaszcza pod koniec wojny, niemieckiej narracji kierowanej do Polaków motyw antysowieckości, to znaczy motyw zagrożenia ze strony sowieckiej, przyniósł pewien taki charakterystyczny zwrot, a mianowicie, że naród niemiecki przez swoje wojsko, przez zwycięski Wehrmacht zapewni Polakom spokój i bezpieczeństwo i ochronę od Sowietów pod warunkiem, że naród polski będzie posłuszny okupantowi, będzie starał się nie występować przeciwko temu porządkowi, który przynieśli mu Niemcy. To jest bardzo widoczne, zwłaszcza w tej propagandzie do Polaków, bo pamiętajmy, że cały czas przez czas II wojny światowej Niemcy prowadzą ustawiczną akcję propagandową do ludności polskiej, natomiast o sprawie polskiej przypominają własnemu narodowi jedynie przy pewnych okazjach, jak na przykład Katyń albo śmierć generała Sikorskiego. Tak to mniej więcej się ilustruje, kształtuje na tle tych realiów, o których tu była mowa.